Bliska osoba zmaga się z nerwicą? Oto jak możesz jej pomóc. Zrozum i nie oceniaj. Nerwica to realny problem, a nie wymyślanie. Nie mów weź się w garść, to nie pomaga. Bądź cierpliwy i słuchaj. Czasem osoba z nerwicą potrzebuje po prostu się wygadać. Daj jej przestrzeń, nie przerywaj i nie bagatelizuj jej uczuć. Zapewnij poczucie bezpieczeństwa. Nie zmuszaj do rzeczy, które wywołują lęk. Zamiast tego wspieraj i motywuj stopniowo bez presji. Pomóż znaleźć metody radzenia sobieOddychanie, medytacja, terapia. Zapytaj, co pomaga danej osobie i wspieraj ją w tym. Zachęcaj do profesjonalnej pomocy. Terapia może być kluczowa. Jeśli bliska osoba nie wie, od czego zacząć, pomóc jej znaleźć specjalistę. Po prostu bądź. Czasem sama obecność, świadomość, że ktoś jest obok, daje ogromne wsparcie. Udostępnij ten film, by więcej osób widziało, jak wspierać bliskich. Wejdź na mindscape.pl i pobierz darmowy fragment ebooka. Link do strony znajdziesz w opisie. Jeśli to, co usłyszałaś, ma dla Ciebie wartość, zostaw lajka, subskrybuj i udostępnij. Dłuższa wersja na naszym kanale YouTube. W kwietniu otwieramy 3 darmowe grupy. Pierwsza tylko i wyłącznie dla kobiet, którą poprowadzę ja, jest o programie 7 kroków, jak nad nimi pracować i jak zmieniać swoje myślenie. Druga tylko i wyłącznie dla mężczyzn, którą poprowadzi Piotr i również o programie 7 kroków. Trzecia jest to kurs medytacji dla początkujących. Nauczysz się wyciszać i odzyskiwać kontrolę nad emocjami. Zaproszenie pojawi się tutaj na kanale Peter i Maja. Decyzja jest Twoja. Do zobaczenia po drugiej stronie.